Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam kolejny filmik z serii prezentacji moich elektronarzędzi Black Deckera, ponieważ jakby troszkę zaufałem tej firmie. Jak na razie nie zawiodła mnie, wiadomo, że sprzęty się też niszczą i tak też jest w kolejnym przypadku. Jak wcześniej Wam omawiałem o szlifierce kątowej, tak teraz opowiem Wam o wiertarce. To jest model, który kupiłem jakby niedawno, w zeszłym roku, czyli będę go miał około 8 miesięcy ze sobą. To jest model CD714 CRS, typ trzeci, 710 W. Natomiast model, który miałem wcześniej, troszkę się różnił, zaraz Wam poopowiadam, czym się różnił. To był model KR504 CRE i on miał 500 W. Także czym się różnił? Czym się różni ten model? No oprócz różnicą w watach, różni się też system zamocowania wiertła w środku. Tutaj w zasadzie mamy przycisk, którym naciskamy i blokujemy całe wrzeciono tutaj, żeby się można było dokręcać. Troszkę mi jest ciężko, niewygodnie, ale Wam będę starał się pokazać mniej więcej. Natomiast tutaj był system przeciw nakrętek, które się dokręcało i regulowało. Ta wiertarka jakby już odmówiła posłuszeństwa, coś się przyblokowało w środku, nawet nie rozbierałem, ponieważ tak jak wcześniej Wam wspomniałem, to troszkę jest już nie na czasie, żeby raczej remontować takich sprzętów. No wiadomo, jeśli to byłyby dużo droższe, bardziej profesjonalne, pewnie bym się podjął tego, natomiast tutaj, tak jak Wam mówiłem, to są sprzęty około stu kilkudziesięciu złotych, także no naprawdę czasami nie warto. I tak, oprócz tego, że mają inne systemy zamocowań, pozostałe rzeczy jak system wiercenia w prawo, w lewo, ewentualnie odblokowywanie jest to samo. Tutaj są przełączniki, nie ma żadnej regulacji prędkości, tutaj żadnej regulacji prędkości nie ma. W tym wcześniejszym modelu też nie było. To jest wiertarka z udarem, czyli mamy wiercenie. Po drugiej stronie jest udar. Mamy tutaj przełącznik, który sobie przełączamy.
Także we wcześniejszym modelu też tak było, to też tak samo. Przełącznik w jedną, w drugą stronę. Poza tym, tak jak wspomniałem przy szlifierce, tutaj też jest już, jeśli kwestia chodzi o długość kabla, różnica, ponieważ no, schodzą po kosztach producenci i raczej już chcą, żeby sprzęt mniej kosztował. Jakość wiadomo też troszkę już zaczyna automatycznie też być słabsza. Długość kabla jest w tej nowej wiertarce około 2 metrów, nawet chyba nie ma, 1,70 m. W tej starszej było o jakieś pół metra, 70 cm więcej tego kabla, także już mamy jakieś ograniczone pole manewru. Natomiast myślę, że stosunek ceny do jakości przy tym sprzęcie jest jeszcze jakby wart zainteresowania. No a ja jakoś mam jakieś takie przywiązanie troszkę do tej marki, do tej firmy. Mam jeszcze kilka sprzętów, które będę chciał Wam zaprezentować w kolejnych filmikach, między innymi piłę tarczową, też mam do przycinania tui nożyce takie elektryczne, ale to w kolejnych filmikach. Myślę, że dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć właśnie o wiertarce. Jestem dość zadowolony. Nie mogę powiedzieć, że gdzieś mnie zawiodła, czy po prostu coś bardzo szybko się zepsuło. Tą wiertarkę, starszy model, miałem bodajże coś koło 5-6 lat. Troszkę posłużyła, naprawdę wierciła i w drewnie, i w metalu, i w betonie też wierciłem. Także w miarę możliwości na taką małą wiertarkę radziła sobie. Gdzie potrzebowałem użyć większą, no to używałem mocniejszego sprzętu, natomiast do jakichś takich prac, gdzie trzeba było kołki jakieś zamocować, czy to w wylewce, czy w jakimś suficie, czy ścianie, no ona się nadawała. Wiadomo, że wszystko w granicach rozsądku i sprzęty będą służyć. Natomiast no, trzeba wiedzieć, do czego one też są, czyli takim małym nie możemy katować, takim małym sprzętem nie możemy też brać się za bardzo dużą, profesjonalną jakąś pracę, ponieważ no, to nie jest do tego sprzęt. To są wtedy już większe, specjalne sprzęty, także no, trzeba mieć to na uwadze. Tak jak wcześniej wspomniałem, nową wiertarkę mam niedługo, także na razie dość dobrze się spisuje, nie ma jakichś większych problemów. System zamocowania, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, no jest ciekawszy pod tym względem, że tutaj jest jedynie blokowanie i wtedy jest dociąganie wiertła, odkręcanie. Natomiast przy tamtym było tak, w starszych ogólnie modelach dokręcanie, trzymanie jednej strony, dokręcanie drugą stroną, wtedy się skręcał się ścisk mocujący wiertło.
Myślę, że to jest tak pokrótce opowiedzenie troszkę Wam na temat sprzętów. Tak jak wcześniej wspomniałem, sprzęt, stosunek jakości do ceny wydaje mi się, że jest rozsądny. Poza tym ja akurat stosuję sprzęty tej firmy, tak jak wspomniałem, jakoś od pierwszego momentu, kiedy pierwszy sprzęt zakupiłem, później drugi, no i tak po kolei leciało, nie miałem większych problemów, także dlatego one u mnie są akurat. Dzisiaj dziękuję serdecznie, zachęcam do oglądania kolejnych filmików, zachęcam do subskrybowania, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało, piszcie w komentarzach swoje też ewentualnie jakieś opinie na temat sprzętów, które posiadacie. I na teraźniejszą chwilę dziękuję serdecznie za obejrzenie filmu, polecam kolejne filmiki. Dzięki serdeczne, na razie, cześć.